Białymstoku. Jednego to jest sądu okręgowego, a drugiego sądu apelacyjnego, które to niezawisłe sądy orzekały w procesie Rafała Gawła oskarżonego o oszustwa. I z uzasadnień tego wyroku, które są oparte o dokumenty związane z badaniami Rafała Gawła, wynika, że jest to człowiek uzależniony od narkotyków. Tutaj na przykład karta osiem tysięcy dwieście osiem do osiem tysięcy dwieście czterdzieści mówi tak, że biegli, i tutaj cytat, stwierdzili, wskazując, że wahania nastroju, napędu i aktywności były związane z uzależnieniem od substancji psychoaktywnych, a nie chorobą psychiczną. Ciekawostka, prawda? I cóż tam takiego pisze nam Sąd Okręgowy w Białymstoku, trzeci Wydział Karny, sygnatura trzy K siedemdziesiąt osiem na piętnaście. Posłuchajcie Państwo. Biegli podtrzymali opinię w czasie wysłuchania na rozprawie, kompetentnie odpowiadając na pytania, wyjaśnili pewne szczegóły swojego stanowiska, jak też i znaczenie specjalistycznych pojęć. Pracując od wielu lat z osobami uzależnionymi, mają odpowiednią wiedzę i doświadczenie, aby ocenić stan psychiczny badanego. Niekonieczna jest do tego znajomość przypadków uzależnienia od konkretnego środka odurzającego psychotropowego, w tym leku, konsekwencje uzależnienia, skutki kliniczne zażywania danego preparatu, mechanizm funkcjonowania osoby z punktu widzenia ocen z artykułu trzydzieści jeden K K są praktycznie tożsame. I tutaj, i tutaj Sąd Okręgowy w Białymstoku stwierdził, że, że Rafał Gaweł jest uzależniony od narkotyków i od tego, i od tego wyroku wywiódł apelację obrońca Rafała Gawła i pisze tutaj tak. Błąd w ustaleniach faktycznych przyjętych za podstawę orzeczenia mający wpływ na jego treść, polegający na przyjęciu, że oskarżony w dacie popełniania zarzucanych mu czynów był w pełni poczytalny i miał zachowaną zdolność rozumienia znaczenia czynów i kierowania swoim postępowaniem, podczas gdy Rafał Gaweł od wielu lat leczy się na chorobę afektywną dwubiegunową i uzależniony jest od substancji psychotropowych przyjmowanych w związku z chorobą, co sprawia wątpliwości co do faktycznej możliwości rozumienia przez niego zarzucanych mu czynów. I pisze tutaj, pisze tutaj pan mecenas Rafała Gawła tak. Również i w tym przypadku opiniujący rozpoznali u oskarżonego jedynie zaburzenia osobowości o cechach osobowości narcystycznej i histrionicznej oraz uzależnienia od substancji psychoaktywnych. Jednakże stwierdzili, że nie wpływa to ani na stan poczytalności oskarżonego, ani też na możliwości prowadzenia obrony. Dalej pisze, dalej pisze pan mecenas tak. Biegli ci, dysponując dokumentacją leczenia psychiatrycznego, nie stwierdzili, aby uzależnienie od substancji psychoaktywnych oraz cechy osobowości opiniowanego były czynnikami, które powodują zniesienie lub ograniczenie w znacznym stopniu poczytalności oskarżonego. Także Pan mecenas Rafała Gawła sam tutaj przyznaje, że jego klient jest narkomanem. No i patrzcie Państwo, cóż takiego zrobił z tym niezawisły sąd apelacyjny w Białymstoku, sygnatura akt dwa A K A sto siedemdziesiąt dziewięć na szesnaście. Pisze tak. Niezawisły sąd, prawomocnie. Pisze tak. Od dwa tysiące trzynastego roku oskarżony był leczony z uzależnienia leksotanem, koaksylem w dawkach przekraczających dawki zalecane przez producenta. Dalej tak. Całość zebranego materiału, dane z akt sprawy, przeprowadzone badania wskazują, że mechanizmy osobowości opiniowanego cechuje niedojrzałość, badany ma silną potrzebę koncentrowania na sobie uwagi i otoczenia, bywa przesadny i nieadekwatny w ocenie własnej wartości i przekonaniu o sobie. Bywa zwodniczy, pisze tutaj niezawisły sąd apelacyjny w Białymstoku. A ja mam tutaj jeszcze, jeszcze taki fragment. Z dostępnych danych wiadomo, że Rafał Gaweł jest osobą uzależnioną od substancji psychoaktywnych. W przeszłości leczył się z tego powodu u lekarza psychiatry, przyjmował leki, nie podjął jednak psychoterapii uzależnienia. Miał kontakt z różnymi narkotykami. Głównie przyjmował substancje stymulujące, których działanie polega na wzmacnianiu czynności układu nerwowego. Środki psychoaktywne przyjmował od szesnastego roku życia. Z czasem przyjmowanie tych substancji się nasiliło. U Rafała Gawła wystąpiły objawy uzależnienia w postaci upośledzonej zdolności kontrolowania używania substancji psychoaktywnych, jego rozpoczęcia, zakończenia lub ilości, występowanie objawów abstynencyjnych, używanie substancji psychoaktywnych pomimo wiedzy o szkodliwości i poniesionych strat. I konkluzja jest taka, którą to niezawisły sąd apelacyjny w Białymstoku cytuje jednego tam z biegłych i tak czytamy o panu Rafale Gawle. Nie mógł sobie pozwolić na okresy obniżonego funkcjonowania, więc korzystał z tych substancji od pięćdziesięciu do stu miligramów. Był wtedy optymistyczny, szybko kojarzył, czasami był na granicy depresji i manii, przedawkowywał, brał do trzech gramów na dobę. Przetestował większość narkotyków: marihuana, haszysz, kokaina, dopalacze, L S D. Zażycie L S D w dziewiętnastym roku życia zakończyło się psychozą kilkutygodniową. Słyszał głosy, które ustąpiły i nigdy więcej nie miał takich objawów. Przy dawce trzech gramów E T H C A T na zjeździe słyszał głosy, miał wizję, one się pojawiały w formie fleszów. W okresie dwa tysiące czwarty do dwa tysiące czternastego używał ten preparat
Obecne pokolenie będzie żałować, że.